Witajcie serdecznie, moi drodzy, na kanale Zrób to sam. Dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty eksperyment, do którego będziemy potrzebować trzech rzeczy. Kubeczek z wodą, czarny flamaster albo czarny marker oraz chusteczkę, może też być ręczniczek kuchenny albo kawałek papieru toaletowego. I teraz rozkładam chusteczkę. Pokażę Wam w tym eksperymencie, z jakich innych kolorów składa się czarny. Na samym środku chusteczki narysujemy kółko. Tutaj w tym miejscu robimy kółko w miarę grubą kreską, żeby nie było za cienkie. Jeszcze pogrubimy trochę. Teraz chwytam chusteczkę za sam środek, odginam boki. Tutaj na samej górze mamy rogi chusteczki. Teraz tym szpicem wkładamy do kubeczka z wodą. W kubeczku wody nie jest za dużo, jedna czwarta kubeczka. Wkładamy szpicem. I teraz widzimy, że czarne kółeczko się rozmywa. Chusteczka nasiąka wodą, która powoduje, że ten czarny flamaster, nasze czarne kółeczko się rozmywa. I powoli pojawiają się inne kolory. Kiedy brzegi zaczynają się robić przezroczyste, znaczy, że to jest koniec eksperymentu, więcej się tutaj wody nie naciągnie. Odciskamy samą końcówkę i już rozkładam chusteczkę, żeby Wam pokazać, jak to teraz wygląda. I powstał taki fascynujący wzorek. Czarnego jest niewiele, za to mamy różowy i piękny turkusowy. Te kolory się różnią w zależności od markera. W niektórych flamastrach są to inne kolory, ale tutaj jest takie, taka ładna kombinacja, ładne połączenie barw zielonego z, z różowym.
Oczywiście ten wzorek możemy wykorzystać do czegoś innego. Możemy wykorzystać do ozdobienia jakichś rzeczy, zrobienia na przykład kartki, kiedy chusteczka wyschnie, z takim ładnym wzorkiem. Mam nadzieję, że ten eksperyment się Wam podobał. Zachęcam Was do oglądania innych naszych filmików oraz do subskrypcji naszego kanału. Do następnego razu, cześć!